Witam serdecznie ze słonecznej Florydy, Jaśmin z tej strony, a dzisiaj będzie o najbardziej poszukiwanych zawodach w U S A. Wszyscy, którzy siedzą, vlogują z Florydy, piszą jakieś vlogi, blogi, instagramują czy cokolwiek innego tam robią, co jakiś czas dostają jakieś takie pytanie w rodzaju, a co można zrobić, żeby wyjechać do Stanów, jakie zawody są najbardziej poszukiwane. No i ja myślicie, że co to jest? Programista, doktor, na, na wynalazca, naukowiec. No też oczywiście, powiem Wam tak, no do Stanów no oczywiście naj, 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 o wiele łatwiej jest wyjechać, jeżeli się jest specjalistą, wybitnym specjalistą w jakiejś tam swojej dziedzinie, albo bardzo dobrym specjalistą w swojej dziedzinie i, i takie zapotrzebowanie jest. I prawdopodobnie no, naukowców, którzy chcą wymyśleć lek na raka, albo są bardzo blisko tego, to zawsze będą, będą potrzebować. Ale powiem Wam jedną kwestię. W Stanach zaczyna się pojawiać problem z fachowcami. I ten problem naprawdę za chwilę uderzy w Stany Zjednoczone bardzo, bardzo mocno. E, niedługo przejdą na emeryturę tak zwany baby boomers. Baby boomers to są ludzie, którzy urodzili się tuż po wojnie. E, ponad pięćdziesiąt trzy procent fachowców różnego rodzaju, czy spawaczy, czy elektryków, czy, kogo, czy, czy mechaników, to są ludzie po pięćdziesiątce, którzy się zbliżają do emerytury, ponad połowa. Nie wiem, znaczy wiem, że część z, z tych fachowców to są w ogóle ludzie na emeryturze, którzy, sobie, którzy jakoś tam sobie dorabiają, głównie dlatego, że po prostu młodzież nie ciągnie do, do zdobywania doświadczenia, czy po prostu pracowania w tych fachu. W jakimś tam stopniu to też trzeba popatrzeć na to, że przez, przez dekady um, obraz amerykańskiego robotnika, w ogóle robotnika jako takiego, no był tak przedstawiany, że to tak no niespecjalnie. Jak się widzi jakiegoś hydraulika, czy, czy tynkarza, czy, czy, czy pracownika budowy w filmie, to zazwyczaj jest jakiś idiota, jakiś niedorajda, jakiś fajtłapa, co tylko sobie siedzi i pali, i pije piwo, i w ogóle nie umie siebie zadbać, nie potrafi się wysłowić, no bo no nie jest jakiś tam w żadnym, w żadnym stopniu model człowieka, którym, do którego chcielibyśmy dążyć. I em, mimo wszystko propaganda y, jest silną bronią i to po prostu można się z tego śmiać, tak i owak, ale po prostu to oddziałuje na, na młodych ludzi, którzy bardzo chcieliby zostać celebrytami, ale hydraulikami już niekoniecznie. A mimo, mimo wszystko hydraulicy są chyba o wiele częściej potrzebni niż celebryci i zresztą celebrytów nie tak, nie, celebrytą nie tak łatwo zostać. Um, w każdym razie I, a tak, tak powiecie, no dobrze, no ale z drugiej strony ja wcale nie chcę być hydraulikiem. Oczywiście, że jak nie chcesz być hydraulikiem, to się nie zmuszaj, bo y, żeby być w czymś dobrym, naprawdę dobrym, no to po prostu trzeba lubić swoją pracę. Ale z drugiej strony, jeżeli y, lubisz na przykład układać płytki, no to nie zmuszaj się na to, żeby iść na studia.
Bo y, po prostu y, nie wszyscy te studia muszą kończyć, a, a ekonomia po prostu się wywali bez tych fachowców. Wywali się. Nawet jeżeli, okej, na dobro, na dobrą sprawę, jeżeli wszyscy będziemy genialnymi lekarzami i wszyscy po prostu będziemy wymyślać genialne leki na raka i wszyscy się będziemy nawzajem leczyć i w pewnym momencie będziemy już strasznie bogaci i jako strasznie bogaci ludzie kupimy sobie domy, no to kto nam zainstaluje tam kable, kto nam przepcha zlew i kto właściwie położy nam płytki na ścianie? No ktoś to musi zrobić. A tutaj zaczyna być problem i ten problem naprawdę widać nawet, nawet na Florydzie, dlatego że w jakimś stopniu czasami na przykład się dzwoni po jakiegoś fachowca i się dwa <laughs> tygodnie czeka, bo żeby miał termin, albo żeby mu się chciało pojawić, bo jest tak zajęty. Um, znamy taki, potem, ja pamiętam jeszcze taki problem działał w Polsce, ja nie wiem, jak to wygląda w ten sposób, ale pamiętam, że był ten moment, kiedy ludzie wyjechali, a bardzo dużo ludzi wyjechało, fachowców wyjechało do Anglii, na Wyspy Brytyjskie i był problem, żeby znaleźć fachowca. Był problem, żeby znaleźć jakiegoś człowieka, który w jakimś tam stopniu się zajmie, zacznie tam naprawi, naprawi to czy owo, prawda, że nie było szkół technicznych, czy technika, technika jako technika to w Polsce są, ale chyba zawodówki się wszystkie pozamykały, nie? Um, I tych ludzi nie ma za bardzo gdzie szkolić, więc właściwie jakoś tak zniknęli za bardzo z rynku, a jak nie zniknęli, to żądali takich kwot za cokolwiek, że człowiek się po prostu za głowę łapał. E, Więc, więc tutaj się pojawia podobna kwestia, bo z jednej strony, no dobra, że są studia, że zróbcie studia, bo studia to dają jakieś tam możliwości. No i dają i nie dają, bo powiem Wam, że po prostu studia w Stanach Zjednoczonych są drogie. Ja nie mówię o to chodzi, że w ogóle, że studia to w ogóle jest bez sensu, bo to wszystko zależy, czy, co Was fascynuje, jakie są Wasze pasje, jakim jesteście ludźmi, w jakim kierunku chcecie iść i e, po prostu studia mogą być fantastycznym rozwiązaniem, albo mogą być po prostu stratą czasu i pieniędzy. I po prostu mamy tutaj sytuację taką, że dobra, mamy więcej ludzi z dyplomami, którzy w Stanach Zjednoczonych, którzy wychodzą z dobrych, nawet renomowanych uczelni, mają jakieś, na przykład zrobili jakieś studia, które są czysto teoretyczne, e, na przykład filozofię, mają do tego dług studencki w wysokości stu trzydziestu tysięcy dolarów, nie mogą znaleźć pracy, albo muszą pracować gdzieś tam w jakimś tam, jakiejś takiej pracy, na przykład, nie wiem, gdzieś tam być kasjerem, tak? Nie chodzi o to, że ja mam coś do kasjerów, ale z drugiej strony, no nie po to się robiło studia za sto trzydzieści tysięcy dolarów. I czy to chodzi o to, że w ogóle filozofów jest niepotrzebnie, że, nie, że w ogóle nie potrzeba wykładać filozofii? Nie, no, że można sobie pójść na filozofię, ale nie można liczyć na to, że po prostu studia dadzą ci jakiekolwiek zawodowe kwalifikacje. I po prostu później jakby można sobie zafunkcjonować, tak, bez prob-, bez problemu na rynku pracy, tylko dlatego, że się jest dyplomowanym filozofem. Przepraszam, że tej filozofii czepiam, ale um, wydaje mi się, że to są takie najbardziej jakby studia, które To jest chyba taki, to jest po prostu jeden z tych, jeden z przykładów, który mi przychodzi teraz na myśl, no, no tak o, bo ja sobie przykładów akurat na kartce nie zapisuję, jak do Was rozma- teraz mówię, jak mówię do Was. Jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi w ogóle o rozwiązanie tego problemu, no to powiem Wam, że powoli firmy, różnego rodzaju korporacje zaczynają zwracać na to uwagę, zaczynają widzieć, że są problemy, że nie mogą znaleźć ludzi, nawet nie o to chodzi, że w ogóle nie mających pojęcia o zawodzie, ale bez doświadczenia. Bo Amerykanie, i to myślę, że powiem Wam, wam bardzo dużo ludzi, która tu żyła, która mieszkała, która tu pracowała. Oni tak do końca nie patrzą na Wasze wykształcenie. Oni patrzą przede wszystkim na Wasze doświadczenie. Czy Wy macie, ile macie lat doświadczenia, jak to doświadczenie wyglądało, jak się sprawdzaliście w poprzednich miejscach pracy, co potraficie, już co potraficie, co zostało sprawdzone w praktyce, a nie jaką szkołę skończyliście. No zakładając, że rzeczywiście to nie jest Harvard, ani jakiś tam ten, no to, to może tak robi na jakimś tam wrażenie, w zależności gdzie się jest, tak, ale to yy, istotna jest, istotne jest doświadczenie. Nawet jeżeli, jak mówię, te wszystkie rodzaje różnego, jak słyszałam, te różnego rodzaju firmy, jakieś tam korporacje nawet robią coś takiego, że przyuczają młodych ludzi, którzy chcą e, pracować w danych tam właśnie jakiś tam być dekarzem, czy tam czymś tam, um, czy spawaczem, to gdzieś tam otwierają jakieś takie kursy darmowe, czy pseudodarmowe, czy nawet po prostu jakieś tam płatne staże, żeby ci młodzi ludzie się mogli czegoś nauczyć po prostu i wdrożyć się do tej firmy, no to powiem Wam, że że no, nawet jak to tam wygląda, tam, tam ludzie przychodzą i się czegoś tam uczą, no to także to nie chodzi o to, że po prostu oni tam trzy, trzytygodniowy kurs zrobią, czy trzymiesięczny nawet i oni mają doświadczenie, nie mają takiego doświadczenia, żeby ten człowiek po prostu był w stanie podjąć y, taką ilość decyzji y, i, i zupełnie inaczej to wygląda, jak się ma piętnaście lat doświadczenia, na przykład w szlifierkach kątowych, a inaczej jak ma trzy miesiące, no bo to, to jest oczywiste. Z drugiej strony to też jest taki, czytam taki ciekawy artykuł na C N N chyba, że problem z amerykańskimi pracodawcami jest taki, że po prostu nie, nie, nie wszyscy mają, mają taką chęć ładowania, przyjmowania pracownika, który bardzo chce i czekać, aż się on na przykład tam do, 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 dowie wszystkiego i, i, i się dokształci, tylko oni chcą pracownika tak skrojonego na ten na, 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 na dzisiaj, czyli po prostu już przygotowanego, wykształconego, z doświadczeniem dokładnie takim, jakim oni chcą. Nikt nie chce w to ładować. Po prostu nie uda się to, to jakiś inny, a nie chcą w to, w to wkładać tak pieniędzy, a w jakimś tam stopniu po prostu to jest niezbędne, to jest niezbędne. Um, ciekawe, jak to będzie wszystko wyglądało. Jak mówię, to jest praca, która, która tutaj tych miejsc pracy zaczyna być coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej. Powiem Wam, że ja bym się wcale nie zdziwiła, jeżeli za chwilę oni zaczną ściągać po prostu ludzi z, z takim doświadczeniem z, z innych krajów. Że jeżeli, nie, jeżeli zmienią system imigracyjny na jakimś tam poziomie, zaczną ściągać pod kątem tego, co kto potrafi, a nie kto wylosuje na przykład zieloną kartę, albo tam według innych wskazań, no to powiem Wam, że, że po prostu chyba przede wszystkim będą ściągali fachowców. Zresztą w Kanadzie chyba tak jest w niektórych przypadkach, nie? Że tam się punkty dostaje i po prostu um, można przyjechać tam na, na, do, do danej prowincji w zależności od tego, jaki się zawód wykonuje i tam jak się ma tam jakąś ofertę pracy czy coś tam. No i, um, i to jest jakaś wizja, że yy, mówiąc szczerze, że jeżeli marzą wam się, marzy Wam się emigracja do Stanów kiedykolwiek, to powiem Wam, że lepiej się yy, robi, lepiej po prostu spełniać swoją pasję, lepiej po prostu robić to, co się lubi, um, niż po prostu się zmuszać do, czasami do jakichś studiów, jeżeli się tego nie lubi. Bo jak mówię, jak chcecie być naukowcami na przykład genialnymi, to oczywiście idźcie na studia, nie, nie zostańcie hydraulikami. A powiem Wam, że jeżeli chodzi o tych hydraulików, właśnie spawaczy, mechaników, elektryków, bo to tam cała ta lista fachowców jest, to yy, oni nie zarabiają tak źle. Czasami tam, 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 tam całkiem, jak się ma, mają dobre, jak mają doświadczenie, jak potrafią, jak potrafią się zakręcić, to tysiące dolarów lecą, naprawdę. Więc to, to nie jest tak, że to są jakieś tam, jakieś tam głodowe stawki. Zresztą chyba doskonale, podobna była sytuacja w Polsce, tak przynajmniej mi znajomi opowiadali, że po prostu dobry fachowiec to potrafi tam zarobić uu, o wiele lepiej niż lekarz, więc to, to proszę się nie dziwić. Um, I to właśnie jak mówię, nie studia. Nie studia to jakby warunkują. A jest, zaczyna być po prostu problem z młodymi ludźmi, bo oni się do tego nie garną. Jest, jest, jest jakaś tam ten mit wyższego wykształcenia, oczywiście, który jest, który jest istotny, tak, że, że żeby jak najwięcej się edukować, żeby jak najwięcej wiedzieć, bo to, to oczywiście to jest cenne, ale z drugiej strony po prostu brakuje nam, zaczyna brakować nam fachowców, fachowców. Ktoś trzeba po prostu, ktoś musi to wszystko robić. Jak się tego nikogo nie będzie, no to, no, no, to co, co, co wtedy, tak? Zresztą ja pamiętam taką sytuację miałam, że ja miałam tego kolegę, który został zmuszony przez swoich rodziców do pójścia do, na wyższe studia, bo takie było, takie było, takie było przekonanie, że wyższe studia to po prostu jest wyższy byt, lepszy byt. I on na tych studiach strasznie sobie, znaczy nawet nie chodzi, że nie dawał sobie rady, ale się strasznie męczył, po prostu jechał na jakiś taki naj... ledwo zaliczał. I po prostu to dramatycznie mu szło, mówmy się, że po prostu to była jedna wielka męczarnia, ale jak cały czas chciał rzucić te studia, no to słyszał, że po prostu to, to go wydziedziczą po prostu i że nie. No więc przetrwał te studia, cały, cały czas się interesował motocyklami. Motocykle to była jego wielka miłość. No i skończył te studia, rzucił ten papier w kąt i się zajął po prostu mechaniką jakąś tam, naprawą tych motocykli i takich innych rzeczy. I mówiąc szczerze, jest, jednym, jest, jest świetnym mechanikiem i właśnie w tym tylko to robi. Już tam te, tam te studia, nieważne już co on tam skończył, to po prostu w ogóle z, z tym tematem to nie miał, już nie miał czasu obrony pracy licencjackiej. Tylko motocykle. Więc jakby poszedł za swoją pasją, niezależnie od tego, czy tam rodzina chciała, żeby skończył studia i tak, i tak. Więc czasami to nie zmuszanie młodych ludzi do, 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 do studiowania to też nie jest taki, to nie jest taki dobry problem. No. To nie jest taki, to nie jest taki wielki um, Czy to, to po prostu trzeba wiedzieć, co się z tą, co z tą wiedzą po studiach chce zrobić, bo papier jeszcze nic nie zapewnia. A jak mówię, fachowców brakuje, w Stanach też brakuje i będzie nas coraz, będzie coraz więcej, będzie coraz więcej problemów. Um, I słyszałam takie, słyszałam takie głosy, że są ludzie, którzy nawet chcą przejść na emeryturę, ale nie mogą, ponieważ jest takie parcie właśnie ze strony społeczeństwa, ze strony jakiegoś tam grupy, w której oni żyją, że jak oni przejdą na emeryturę, po prostu nie są w stanie, bo nie ma nikogo, nie ma wystarczającej ilości fachowców, że są jacyś młodzi ludzie, którzy dopiero co weszli do zawodu, oni nie za bardzo wiedzą co, gdzie, jak. No i, no i jest ten problem. A jeżeli ktokolwiek z Was, to jest taki mój apel dodatkowy, a ktokolwiek z Was by chciał zaś się pod tym zobaczyć sobie tego vloga, może by mi się podobał, może by mi się nie podobał, jak, jak się nie, Wam nie podobał, to nie, nie obejrzeliście go do końca, ale na pewno od razu się pojawią pytania, ile zarabia to, a ile zarabia tamten, a ile, a jak to można dostać certyfikaty, a jak można dostać na przykład inform, a jak można y, zacząć jeździć traktorem w Stanach Zjednoczonych, to bym Wam tak, nie wiem. Jeżeli po prostu chcecie się przeprowadzić do Stanów, jeżeli kiedykolwiek, jeżeli to jest Wasze marzenie, jeżeli chcecie tutaj żyć, jeżeli chcecie po prostu cokolwiek w tym temacie zrobić, to musicie sobie sami dostać, jakby tą informację znaleźć, bo jakby Google najbardziej pomaga. I to tylko tyle powiem, zaraz mi ktoś powie, że jestem bez serca i bezduszna. No nie chodzi o to, że jestem bez serca i bezduszna, tylko po prostu nie mam zielonego pojęcia o traktorach, spawaczach, elektrykach, mechanikach i tak dalej. Po prostu nie chcę Wam dawać błędnych informacji. Ja wiem, że po prostu ludzie, którzy się tym tematem interesują, na pewno są o wiele, są informacje, które gdzieś tam można wygooglać, więc zapraszam do googlania, ponieważ ja, moja, moja wiedza się ogranicza tylko wyłącznie, tylko wyłącznie do I T bardziej. I niestety w temacie po prostu jakby dawania Wam informacji, gdzie, co, jak, jak certyfikat, jak to wygląda, ile to kosztuje i tak dalej, jak zacząć, jakie najlepsze firmy, gdzie rekrutują, co tam i jak właściwie to ja na dobrą sprawę, to ja bym chciała strasznie y, na przykład y, zajmować się, y, zajmować się spawaniem, jak mam to zrobić, to powiem, to niestety rozłożę ręce. Tu tylko się tłumaczę, że jeżeli ktokolwiek Was zadaje mi takie pytania, to y, niestety zawsze będę Was odsyłać do Google'a. Mam nadzieję, że nie będzie to dla Was większym problemem. Dzięki wielkie, buziaczki, pa pa.